Eloszka, witam serdecznie dzisiaj. I dzisiaj gramy w 99 dni w lesie i spróbujemy przetrwać bez może, nie wiem czego w sumie, ale spróbujemy coś porobić i gramy samemu. Nie wiem, ile dni przetrwam, ale mam nadzieję, że się uda dużo. I zachęcam Was do subskrybowania i lajkowania tego konta, bo na 5000 robię specjał i face reveal i coś jeszcze, no właśnie ten specjał. Nie wiem, czy sobie poradzę z tym. Spróbujemy, ale najpierw ścinamy drzewka i ogólnie dzisiaj spróbujemy sobie przetrwać jak najwięcej dni. Nie ma żadnych zasad, tylko po prostu próbujemy jak najwięcej dni. Może sobie zaraz wymyślimy jakieś utrudnienia, które będę sobie dodawać. Tak, żeby było troszkę trudniej. I ogólnie to jest taki pierwszy film z pół daily. Nie będę tylko grała, pewnie będziemy robić też coś z moim pokojem. Na przykład będziemy w sobotę, bo w sobotę też nagrywam, bo to jest poniedziałki, środy, piątki i soboty. I no. I pewnie będę jakieś robić porządki, na przykład w sobotę sobie będziemy sprzątać pokój i ozdabiać. Więc zobaczymy też, jak to wyjdzie. Jak na razie będę grała na telefonie, ale jak już będę wiedziała, co robić, żeby grać na przykład na komputerze, to będę też na komputerze. Więc no, chyba pójdziemy zaraz pod pierwsze dziecko. Tak mi się wydaje. Dobra. Uj. Lecimy. O, dobra torba. Okej. Dobra. I idziemy po pierwsze dziecko. Wait. Czy to jest tam? Dobra. Okej, już widzę. A ja chcę spróbować tego buga. Uj. No chodźcie. Nie chcę dednąć magicznie.
Jak to się robiło? Nie pamiętam, czekajcie. Kurde, źle. Dobra, ja tego nie umiem. Zmarnowałam tylko czas. Ogólnie ja nie lubię grać samemu, bo samemu no nie zawsze mi coś wyjdzie. Więc oj, pozdrawiam, ale no. Zaczniemy już sobie robić tu kawałek bazy. Dobra. Ja idę pościnać drewienko. Dobra, ogólnie zebrałam trochę drzewa i kupię sobie nic jak na razie w sumie. Tylko potrzebujemy zjeść. U mnie z jedzeniem jest malutki problem. No właśnie. Zabijemy sobie wilka i pójdziemy na dziecko. I może króliczka. Fajnie by było trafić króliczą stopę. Bo jak trafię, to będzie naprawdę sukces. Oj. Nie chcę tego, tylko ja chcę tak, o. Zjemy i króliczka. No nie trafimy jej. Oj, nie chcę, nie chciałam wilka. Oj, mamy problem. Dobra, ja już go... Druga, naprawdę. Jeszcze jakbym grała z kimś, to miałoby to no chociaż trochę sens, ale gram sama. Bo no, do nagrywania mi się wydaje, że najlepiej jest grać samemu, bo nikt ci się nie będzie wtrącał. Dobra, idę i tak po dziecko, bo myślę, że zaraz będzie noc, ale i tak pójdę, bo jest też jakoś strasznie daleko, a wiem, że przez pierwsze 3 dni nie atakuje jeleń, więc możemy sobie pójść. Już widzę pierwszego wilka. Mamy.
Szkoda, że mnie atakuje. Kurde, Energylandia teraz. Jak zwykle jak nagrywam, okej? Proszę, nie widzieliście tego. Dobra, to wyrobimy się. Tylko żeby ich pozabijać, będzie sukces. Dobra. Dobra. Coś mi się tu nie podoba. Rewolwer, okej, jest spoko. Oj, jest subcio, naprawdę bym powiedziała. I no. Dobra, ogólnie mamy pierwsze dziecko. I dużo żarcia. 3 skóry wilka. I chyba nie zrobimy tego. Bo jak gra się samemu, to jednak jest to trudne. Co nie? Ech, dopóki nie zginę, to ten film się nie skończy. Czyli możemy grać godzinę. Wtedy ten film będzie trwał godzinę. Może trwać 10 minut. Będzie trwał 10 minut, chociaż w to jak na razie wątpię. Ja tak szybko nie dednę, mamy dopiero drugi dzień. Więc idziemy dopalić ognisko. Teraz sobie pójdziemy w poszukiwaniu kilku rzeczy. Jakiś może skrzyneczek, ale najpierw pasowałoby mi mapa. Dobra. Stawiamy i teraz pójdziemy sobie po skrzynki. Tam jeszcze nie wchodziłam. Tego jestem pewna. Okej. Jak będzie dziecko, to od razu jak je zobaczę, to idziemy po dziecko. Dobra, mamy skrzynkę. Szkoda, że taką słabą. Bo już mogliby coś lepszego dorzucić, ale to nic. Dobry worek, niepotrzebny mi. Mam już jeden, więc teraz idziemy sobie tak tu, bo tu może gdzieś być dziecko. Nie, nie będzie. Uff, jak już tu się kończy mapa, to nie wiem. Oj. Wilk. Nie. No. I nic im nie robię, nie atakuję ich, a oni już. Dobra. Ogólnie tu mamy kopalnię.
Fajnie by było, jakby ten, o, wilk przestał mnie gonić i mnie przestał, więc super. Fajnie by było jakąś dobrą siekierę może? Coś takiego? O, włócznia. Okej. Mogę sobie kliknąć w nią. To chyba... O, dobra. I bierzemy sobie węgiel. Wszędzie zawsze jest pochowany ten węgiel. Okej, tam u góry nic nie ma. Ciekawe, czy mogę wejść do tego domku. Mogę, to ja sobie wejdę. Dobra. Robimy unboxing. Dobra siekiera. Okej, poszukiwania idą dobrze w miarę. To jest dziecko, ale to inne, co nie? To nie jest to. Nie. To jest to drugie? To tak. Nie, to jest pierwsze. Tu coś mamy. Domek. No i gdzieś tam nadchodzi noc. Tak jeszcze chyba dzisiaj nie atakuje. Jest skrzynka. Kurde. To sobie wezmę blachę. Co mi tam? Weźmiemy jeszcze to. Oj. <laughs> Dobra. Oj. Idziemy po dziecko. Oj. Nie.
Kurde. Sorry, że się nie odzywam, ale mam skupienie. Jest. Oh no. Dobra, trudno w to mięso. Nie. Jest mały problem. Aha. Wszyscy? Dziwne, ale okej. Dobra, mamy mięso. Mamy nie! Dobra, mamy sukces. Okej. Dobra. Jemy i czekamy na dzień. Myślę, że tę bazę trzeba by było ulepszyć trochę. No. Dobra, ogólnie to jestem głodna, ale to nic. Idziemy.
Okej. Aha. Oj, wilk. Ja sobie tu przeczekam. O. Tak jestem bezpieczna. Dobra. Ogólnie to jest już po nocy. Jest super. Żyję jeszcze. I no. I teraz... O, dobra. Idę zbierać drewno, żeby może jeszcze ulepszyć trochę to ognisko. Na maksymalny poziom, to by było super. Będę po dwa drzewa, mi się wydaje wrzucać. Dobra. Poszła won mi stąd. Dobra, jeszcze dwa. Trudno.
I uwaga. Mamy to. Dobra, ile my mamy jeszcze? Kurde. 5. Dobra, może znajdę. Jeden. <laughs> Dwa. Dobra, ogólnie mamy mocną latarkę. Okej, trzy mediki mamy, a czy dwa mediki? Oj. Nie, nie, nie! Nie! No to co? Niestety. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie.
Mama się pyta, co chciałaś.
Dziękuję wam za oglądanie i życzę wam dobrej nocy, dnia i pa pa!